Witam. Dzisiaj chciałem Państwu pokazać, jak wyglądają surowe, ale już prawie w pełni uzbrojone szachty. Zapoznajmy się z głównymi elementami wyposażenia szachtów hydraulicznych. Zasilanie ciepłej wody wraz z rozdzielaczem oraz licznikami. Zasilanie zimnej wody również wraz ze sprzętem. Cyrkulacja, zasilanie i powrót centralnego ogrzewania uzbrojone w osprzęt. Zasilanie i powrót centralnego ogrzewania. Po zapoznaniu się z szachtem hydraulicznym sprawdźmy, co znajduje się w pozostałych. Odwodnienie z dachu, wentylacja oraz szacht elektryczny. W tym tygodniu na budowie pojawiają się pierwsze transporty z grzejnikami. Grzejniki są segregowane i roznoszone do odpowiednich lokali.